Gdzie jesteś, warchlaczku? Cześć!
Ja tylko chcę.
Ja tylko chcę...
Może ty.
Może ty?
Czas na piosenkę! Proszę, kontynuujcie, ale tym razem do melodii. Gwen, chociaż w teorii jest to duet, tylko Duncan musi śpiewać.
Wiem, o czym ty myślisz, myślę o tym też.
Ja nie wiem, o czym myślisz, więc może tak jest.
Tego, co się stało, żałować nie ma co.
Serio? Bo jeszcze o tym nie wie sam wiesz przecież kto?
Między nami to rzecz.
Nie, bo ktoś na pewno już to wie.
Były zamknięte drzwi i nie powinien tego widzieć wtedy nikt.
Duncan ma taki wspaniały głos. Nie słyszę tylko słów. Głośniej!
Cicho! Atmosferę oczyścić chcę.
Może nie teraz, dziko niedźwiedź tam jest.
Ból, och ból! To jest trudne zbyt!
Ale ciągnąć to dłużej szaleństwem może być.
Dziko niedźwiedź mnie dopadł, jakiś kanał to jest!
Dzięki niedźwiadku wygrałam już tę grę.
Nieźle, Gwen.
Tak.
Jak się czuje Duncan? Jak długo byliście tutaj we dwoje sami, zanim przyszliśmy?
Musimy lecieć!